Cześć, witam Was po około trzech tygodniach przerwy od jakiegokolwiek nagrywania filmów na YouTubie. Było to spowodowane tym dziadostwem, które lata wokół nas, co miało związek z moją pracą, która uniemożliwiła mi w jakikolwiek sposób nagrywanie filmów. Ale w tym czasie też się nie obijałem i zrobiłem coś, a raczej miejsce, w którym aktualnie się znajdujemy. Kiedyś była to kuchnia. Teraz aktualnie jest to miejsce, które, jak wspominałem na Instagramie pod pewnym zdjęciem, będą działy się cuda. Jest to moje miejsce, mój pokój gier, moje studio, mój pokój nagrań, ale zwał jak zwał, będzie to moje miejsce, w którym ja i wy będziemy tworzyć pewną historię. Ale bez zbędnego przedłużania, żeby nie zanudzać was tym wstępem, zapraszam was do obejrzenia mojego stanowiska. Miłego oglądania! No i tak jak sami możecie zobaczyć, pokój jest zrobiony, mam swój kącik, mam swoje miejsce i tutaj będą się działy naprawdę, naprawdę cuda. Teraz chciałbym wam pokrótce powiedzieć, co się tutaj znajduje, na jakim sprzęcie ja gram, na jakim sprzęcie ja w ogóle działam. Może zaczniemy od prawej strony, tutaj jest mój laptop. Jest to y, Acer Nitro pięć, y, procesor i pięć osiem trzysta H, y, karta graficzna y, GeForce G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti cztery giga, osiem giga ramu i pięćset dysk S S D i do tego jeszcze dołożyłem drugie pięćset dysku H D D. E, Za nim jest tam schowany switch eternetowy, czyli wiecie, podpiąć jeden kabel internetowy i wypuścić dwa, żeby móc właśnie podłączyć sobie laptopa i konsolę. Następnie tutaj mamy monitor, jest to mój najnowszy zakup, że tak powiem. Jest to także Acer, jest to Acer X F dwieście czterdzieści H. Jest to naprawdę dobry monitor według mnie, niedrogi, a dobry, sto czterdzieści cztery herce, jedna milisekunda odświeżania, czyli już taki standard, który jest nam potrzebny. E, następnie tutaj w rogu sobie stoi moja konsola. Jest to konsola, nie pamiętam modelu, ale to nie jest ta najstarsza, ponieważ jest cała matowa. E, także pięćset giga. Mm, następnie mamy, e, mikrofon, który aktualnie trzymam w ręce, którym właśnie nagrywam. Jest to novox N C jeden. Do tego w zestawie było ramię oraz pop filtr, koszyczek, czyli cały zestaw, można powiedzieć, takiego początkującego, e, youtubera, streamera. E, naprawdę sprzęt bardzo dobry. E, następnie mamy, e, mojego pada, na którym gram. Jest to, e, Razer Raiju Ultimate. Jego recenzję macie akurat na moim kanale. No jestem zadowolony z tego pada i nie zamierzam go za nic nigdy zmienić. Następnie mamy słuchaweczki, na których gram. Są to HyperX Cloud dwa. E, kolejna rzecz, która jest, e, tania, a jest naprawdę, naprawdę świetna. No za takie pieniądze to chyba lepszych słuchawek nie ma. No tutaj mam jeszcze myszeczkę. Mm, to jest tylko myszka do działania sobie na komputerze, żebyście nie myśleli, że gram na, na myszce. E, jest to myszka akurat za dwadzieścia złotych. E, no lepszej nie potrzebuję tak naprawdę, bo do montowania filmów i, i tak dalej to mi, e, wiecie, D P I i inne przyciski nie są potrzebne. Mm, tutaj mamy też podkładeczkę. Mm, podkładkę jeszcze Wam się staram poka-, postaram się pokazać całą. Jest to podkładka z mm, motywem Dying Light dwa e, z Techlandu. Dostałem ją, jak byłem na testach, e, gry właśnie Dying Light dwa. Jeśli ktoś z Was nie był na takich testach, to naprawdę warto pojechać i sprawdzić, jak działa cała, e, cała gra, jak oni to w ogóle robią, jak to jest tworzone. E, tak jak mówię, z tego mam akurat podkładkę, do tego jeszcze dostałem bodajże kubek, plecaczek i, i długopis, który też gdzieś tutaj jest. O właśnie, jest, e, jest tutaj, jak możecie zobaczyć. E, następnie mamy biureczko. Jest to biurko, e, zakupione z Juska. Juska? E, biurko, no co, no biurko jak biurko, tak? Ja nie potrzebuję żadnych gamingowych biurek. Jest to biurko, e, zwykłe, jakieś takie standardowe, nie wiem, nawet nie pamiętam jego nazwy. E, zapłaciłem za nie sto pięćdziesiąt złotych, ponieważ, e, ma uszczerbek, mm, który tak naprawdę nikomu nic nie przeszkadza, a go nawet nie widać, bo jest tam całkowicie w rogu. Jest to, e, kawałek tej płyty, tak delikatnie można powiedzieć urwany, podważony. E, Jest to naprawdę według mnie no, wystarczające biurko. sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć wysokości. I co my tu jeszcze mamy? Tak naprawdę to już jest raczej wszystko, co bym mógł wam pokazać. No tutaj jeszcze mam, na, można powiedzieć, na, na moim ołtarzyku, który sobie zrobiłem, e, DualShocka cztery V dwa oraz DualShocka cztery V jeden. Są to dwa kontrolery, na których już tak naprawdę nie gram. Ten V jeden to taki był do przeróbek, V dwa, e, będzie za niedługo przerabiany, ale to dowiecie się niebawem, jak zrobię odcinek. E, powiem wam, że pierwszy raz będę to robił, ale mam nadzieję, że mi to wyjdzie i że fajnie się to przyjmie, bo żeby można było kontynuować taką jakby serię dalej. E, co jeszcze? No, a fotel, co do fotela, no to, e, nie mam nic tak naprawdę do powiedzenia, ponieważ jest to zwykły fotel, który moja żona sobie zakupiła i no nic innego tutaj nie weszło, bo wszystko mieliśmy za duże, jest to jedyne wyjście. E, fotel mi sięga do połowy pleców, może kiedyś w przyszłości sobie wymienię na jakieś, na jakieś lepsze. No i oczywiście, e, nie mogło zabraknąć, e, LEDów, bo jakby to było, gdyby nie było LEDów. O, tutaj mamy dyskotekę. Jak to pokój gamingowy bez LEDów? No, tak nie idzie, no to macie. Są LEDy, jest wszystko. I tak naprawdę to już jest moje stanowisko calutkie. Tutaj no naprawdę będzie, będzie się działo dużo. E, wracam już w końcu, w końcu mogę wrócić do normalnego nagrywania, do tworzenia tych filmów i co najważniejsze do streamowania. Dlatego czekajcie na kolejne materiały. A ja co? Ja się już z wami będę żegnał. Możecie sobie popatrzeć jeszcze przez chwileczkę na moje fajne stanowisko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Nie zapomnijcie tam strzelić łapki w górę, jeśli to stanowisko wam się podoba. A ja uciekam już spać. Trzymajcie się, do następnego. Hej!